Czym tak naprawdę jest troska o siebie? Czy to robienie sobie codziennie maseczki, chodzenie do fryzjera, a może dbanie o swoje potrzeby? Myślę, że każdy z nas może mieć inną definicję troski o siebie. Ale dziś chcę Ci powiedzieć, czego ja nie robię jako mama i jako kobieta, żeby właśnie zatroszczyć się o siebie. Może będzie to dla Ciebie inspiracja, aby też coś zmienić w swoim życiu.
Cześć, tu podcast Czuła Psychologia, a ja nazywam się Paulina Gaworska-Gawryś, jestem psycholożką, psychoterapeutką w trakcie szkolenia, mamą i partnerką. To jest audycja, w której używamy psychologii, aby z łagodnością i dystansem oswajać i ułatwiać sobie codzienność kobiety, mamy, partnerki.
I widzimy się, a raczej słyszymy drugi raz. I dzisiaj myślę, że temat, który może niektórych zbulwersować, może niektórych zaciekawić, a innym pozwoli na chwilę refleksji i przyjrzenie się temu, jak wygląda ich życie. Bo dziś chcę Ci opowiedzieć o tym, czego nie robię jako mama, z myślą, że troszczę się o siebie. I pierwszą rzeczą, którą właśnie przyszła mi do głowy, jak myślałam nad scenariuszem tego podcastu, jest to, że ja nie robię rzeczy niekoniecznych tylko dlatego, że ktoś mi kiedyś powiedział, że powinny być zrobione. I co? Może teraz tobie też przyszły do głowy te wszystkie rzeczy, które kiedyś ktoś ci powiedział, że tak powinno być. Że zawsze powinien być rosół w niedzielę, że na spacer to w czapce, a jeżeli koszule i koszulki, to uprasowane. Może ktoś ci kiedyś powiedział, że nie wypada przeklinać albo nie wypada się złościć. Może ktoś ci kiedyś powiedział, że w książkach się nie pisze, a zawsze wszystkim się mówi dzień dobry. I część z tych rzeczy, które usłyszałaś, podobnie jak ja, jest okej. One nikomu nie szkodzą. One powodują, że po prostu zachowujemy się często kulturalnie albo mamy jakiś szacunek do innej osoby. Jednak są też rzeczy, szczególnie kiedy zostajesz mamą, to tych rzeczy naprawdę zaczyna być bardzo dużo, których naprawdę nie chce ci się robić. Albo, co jest bardziej jeszcze prawdziwe, nie masz już na nie siły. I ten przekaz w głowie, to przekonanie, że musi być perfekcyjnie, że musi być świetnie, że musi być wszystko dopięte na ostatni guzik, jak na klasycznej wigilijnej kolacji, gdzie jest 12 potraw, piękne stroje, choinka do samego sufitu. Ale czy na pewno jest to konieczne? Czy na pewno prasowanie koszulek, majtek, skarpetek i spodni jest konieczne?
Czy sprzątanie co tydzień jest konieczne, bo ktoś mi tak powiedział kiedyś, że tak się robi? Ja już tak nie robię. Ja nie prasuję. Praktycznie w ogóle. No, wyjątkiem są koszule i ewentualnie bardzo mocno pogniecione bluzki. Ale wtedy, kiedy chcę je założyć. A kiedyś? A kiedyś prasowałam wszystko i układałam równo w szafce. Dziś stety albo niestety odpuszczam. Stwierdzam, że nie jest to konieczne, mimo tego, że ktoś by powiedział, że jak to. Godzę się z tym, że będę mieć pogniecione rzeczy. Godzę się z tym, że ktoś mi nawet może wytknie albo powie, że to wygląda niefajnie. To jego ocena, to jego sprawa. Podobnie jest ze sprzątaniem co tydzień, czy niejedzeniem deseru przed obiadem. No bo właściwie dlaczego? Dlaczego nie można zjeść tego kawałka czekolady przed obiadem? Albo wziąć gorącej kąpieli w ciągu dnia? Bo tak kiedyś ktoś powiedział, że tak się nie robi. Myślę, że warto zweryfikować swoje przekazy rodzinne, powinności oraz przekonania na temat życia, ponieważ nie oszukujmy się. Życie mamy jest bardzo zwariowane, szczególnie tej, która jeszcze dodatkowo wypełnia jakieś obowiązki zawodowe albo nawet, nie wiem, społecznościowe, ma więcej dzieci albo po prostu ma mega wymagające dziecko. Więc tego wszystkiego naprawdę jest sporo. I myślę, że rezygnowanie z rzeczy niekoniecznych i robienie ich tylko po to, żeby zadowolić jakieś czyjeś oczekiwania albo spełnić schemat, w którym żyjemy od pokoleń, nie jest warte tego. Nie jest warte tego zmęczenia, tej utraty energii, tego wkurzenia, które się nam pojawia, kiedy znowu muszę wyjąć tą deskę do prasowania. Dlatego ja, odkąd jestem mamą, tego nie robię. Ciekawa jestem, czego ty nie robisz i z czego zrezygnowałaś, od kiedy jesteś mamą. Po drugie, i ta druga rzecz jest dla mnie mocno bolesną lekcją. Powiem ci, że jestem w trakcie procesu akceptowania. To nie jest tak, że jestem z tym pogodzona. To nie jest tak, że jest mi z tym łatwo. Ale uczę się tego i wiem, że im lepiej do tego podejdę i z większą akceptacją, tym będę się czuła swobodniej, bardziej spokojnie. Co to takiego? Nie zakładam już, że moje plany wypalą. Nie zakładam, że wszystko pójdzie po mojej myśli. Nie zakładam, że jeżeli ja się bardzo mocno postaram, to to, co sobie założyłam, na pewno wyjdzie.
Zostanie mamą i posiadanie dziecka pokazuje mi, jak ta kontrola, czy właśnie bardziej iluzja kontroli jest ułudą. Jak bardzo to wszystko, co się nam zdarza, jest nieprzewidywalne. Jak wiele może się po drodze zepsuć, wykrzaczyć, ponieważ choroba dziecka jest nieprzewidywalna. Jego gorsze samopoczucie jest nieprzewidywalne. Nieprzespana noc jest możliwa każdego dnia, a raczej każdego wieczora. Dlatego wiem, że muszę coraz bardziej godzić się z niepewnością, nieprzewidywalnością i tak naprawdę ogromną zmianą planów. Czy to jest dla mnie łatwe? Nie. Dlatego mówię muszę. Nie, że tak po prostu jest. Jest mi z tym trudno, budzi to moją niezgodę i raczej muszę jeszcze nad sobą sporo popracować. Ale wiem, że im bardziej odpuszczam tutaj, im bardziej staję się elastyczna, bardziej nastawiona na to, żeby szukać rozwiązań w sytuacji trudnej, niespodziewanej, tym jest mi łatwiej. Dodatkowo niezakładanie tego, że wszystko musi być właśnie perfekcyjnie albo tak, jak ja sobie wymyśliłam, pomaga dostosować się do sytuacji i cieszyć się nią, mimo tego, że nie jest tak, jak ja sobie wyobrażałam. Myślę, że to jest tak zwana sztuka odpuszczania i godzenia się z tym, co niesie rzeczywistość, a nie z tym, co my sobie wymyśliliśmy w naszej głowie. Trzeci punkt, który robię, a raczej nie robię, to nietrzymanie emocji w sobie. Widzę, jak bardzo mocno kumulacja emocji w swoim ciele, w swoim umyśle powoduje, że pojawia mi się większy lęk, większy dyskomfort, pojawia się jakieś poczucie niepokoju, złości, a wiem, że krzyk, wiem, że przykre słowa to przemoc. Wiem, że lęk, który paraliżuje, to poczucie bezradności i beznadziei. Dlatego nie chcę, żeby moje emocje eskalowały. Chcę sobie z nimi radzić najlepiej, jak potrafię w danej sytuacji. Co mi pomaga? Po pierwsze, rozmawiam o nich. Rozmawiam z życzliwą, bliską mi osobą, którą nie zawsze jest mój ukochany partner, a raczej przyjaciółka, mama albo inna wspierająca osoba. Piszę o nich też w dzienniku. Pisanie ekspresyjne, gdzie puszczasz wodze myśli wolno, bez skrępowania, wypisujesz to, co masz w głowie, jest bardzo uwalniające, ponieważ papier może przyjąć wszystkie twoje uczucia, wszystkie twoje słowa I go nie zranisz i nie spowodujesz, że będzie mu przykro. Nikt nigdy tego może nie przeczytać i super, jeżeli tego nie zrobi. Jakby twoje zapiski są tylko dla ciebie. Dla mnie pisanie ekspresyjne, dziennik jest bardzo dużym, pomocnym narzędziem. Zachęcam cię do tego przetestowania, do sprawdzenia właśnie, jakby tobie było, gdybyś zaczęła pisać o tym, co przeżywasz. Kolejną rzeczą, która pomaga mi radzić sobie z emocjami, to malowanie. Różne czynności kreatywne, różne czynności związane z plastyką pomagają mi się wyciszyć, uspokoić i dają trochę przestrzeni w mózgu na to, co się dzieje. Bardzo uwalniające. Kolejna rzecz, która mnie mocno reguluje i pomaga złapać dystans, to choćby 5-10 minutowa praktyka jogi. Ta chwila na macie, to bycie sam na sam ze sobą, to na chwilę oderwanie się od zadań czy od opieki nad dzieckiem jest naprawdę wspierające. Kolejną rzeczą, która też mocno reguluje moje emocje, to spacer, to czas z naturą albo czas nawet, gdzie idę po moją córkę do żłobka. Dzięki temu wiem, że to, co zostawiam ze sobą, jest na chwilę zawieszone, na chwilę wyłączone. Mogę uruchomić swoje zmysły, mogę czuć ruch, mogę czuć na chwilę, że zmierzam w jednym określonym kierunku. To bardzo pomocne, szczególnie przy złości albo przy lęku. Taki spacer jest mega uwalniający. Kolejnej rzeczy, której nie robię, od kiedy jestem mamą, nauczyło mnie to, że mój czas jest naprawdę cenny i mam go bardzo mało. I ta czwarta rzecz to jest nie zabiegam o relacje, które mnie nie wspierają. Macierzyństwo myślę, że mocno weryfikuje to, jacy ludzie zostają w naszym życiu i z kim tak naprawdę ten kontakt chcemy utrzymywać i kto chce go utrzymywać z nami. Ponieważ rzeczywistość rodzica wygląda całkiem inaczej niż osoby, która do tej pory nie miała dzieci. Dlatego ja weryfikuję swoją energię. Sprawdzam, jak mi jest w relacji z kimś. Czy jest to relacja partnerska, dwustronna, pełna wymiany, pełna jakby wzajemnego wsparcia. I jasne, są sytuacje, kiedy jedna osoba jest bardziej w potrzebie, druga może ją wspierać, ale potem to się zwykle odwraca. Jest wymiana, jest takie poczucie, że jesteśmy na równi. Nikt nie jest wykorzystywany. Też relacje, gdzie nie mam poczucia, że to tylko ja jestem inicjatorem, tylko ja próbuję się spotkać, zagadać, zadzwonić. Tak, takie relacje chcę pielęgnować.
I w nie chcę inwestować swój czas, uwagę, pieniądze, szczególnie przy tych wyjściach na kawę czy na dobry obiad. Myślę, że wybieranie osób, z którymi chcemy spędzać czas i które chcemy mieć w życiu, powoduje, że czujemy się właśnie wspierani, czujemy się mniej samotni, a raczej mamy poczucie przynależności, poczucie wspólnoty, poczucie bycia docenianym, kochanym, zauważanym. I właśnie takimi ludźmi chcę się otaczać w swoim życiu. I ostatnia rzecz, o której Ci chcę opowiedzieć, też była dla mnie bardzo ciekawa i myślę, że jest bardzo istotna, szczególnie jeżeli mamy wokół siebie właśnie małe dzieci, ponieważ to mocno oddziałuje również na nie. I ta ostatnia rzecz, której nie robię od kiedy jestem mamą, to nie krytykowanie siebie na głos. Staram się mówić o sobie w sposób neutralny albo doceniający. Dlaczego? Dlatego, że moje dziecko bardzo dobrze słyszy. Świetnie mnie obserwuje. Jest mega bystre. I wiem, że praktycznie każde dziecko takie jest. Dzieciaki najwięcej uczą się poprzez modelowanie, poprzez też to, co od nas słyszą, nie bezpośrednio do siebie, ale też to, jak my zwracamy się do innych ludzi, jak się wobec nich zachowujemy, jak się zachowujemy wobec nas samych. I to modelowanie, czyli właśnie korzystanie z takiego wzoru, czyli my jesteśmy wzorem dla naszego dziecka, jest bardzo istotne na przykład w tworzeniu jego samooceny, w tworzeniu jego obrazu własnej osoby. Bo jeżeli ja stałabym w łazience i mówiła o sobie, jaka jestem brzydka, beznadziejna, jakie mam pryszcze albo nieumyte włosy, i słucha tego moja mała córka, to za jakiś czas ona też będzie tak podchodzić prawdopodobnie do siebie, gdzie będzie stawać przed lustrem i widzieć te rzeczy, które są negatywne, te, które jej przeszkadzają, te, które są trudne. Dlaczego? Dlatego, że ja jako model pokazuję jej, co jest dobre, co jest właściwe. I tu bardzo mocno zwracam uwagę na to, jakie podejście praktykuję do wielu rzeczy. Jak wiele narzekam, jak wiele mówię przykrych słów innym osobom, jak wiele właśnie ocen. Ponieważ każda z tych rzeczy to jest też komunikat dla mojego dziecka. Dlatego więcej empatii, zrozumienia, czułości, łagodności do siebie to też komunikat dla mojego dziecka, że tak właśnie warto się zachowywać wobec siebie i innych ludzi. Że lepiej siebie kochać, doceniać, sprawdzać, co potrafimy, rozwijać swoje mocne strony, niż właśnie krytykować siebie, oceniać, wytykać swoje błędy.
I ta ostatnia <laughs> rzecz też bardzo mocno pokazuje mi, jak duży wpływ mam na takiego małego człowieka, jak duży wpływ mam na to, jak ona będzie widziała siebie w przyszłości. Dlatego wiem, że ta troska o siebie, którą praktykuję, to jak ja się zachowuję wobec siebie, nie pozostanie obojętne w życiu mojej córki, ponieważ ja daję jej też wzorzec, daję jej też sygnał do tego, że dbanie o siebie jest dobre i że można to robić i nawet potrzeba to robić. Jestem bardzo ciekawa, czy ty nauczyłaś się jakichś rzeczy, od kiedy jesteś mamą i ich już nie robisz właśnie dlatego, żeby się zatroszczyć o siebie. Podziel się ty ze mną. Podziel się, jak jest u ciebie. Dziękuję Ci serdecznie za odsłuchanie tego drugiego odcinka podcastu Czuła Psychologia. Mam nadzieję, że to był dla Ciebie wartościowy czas i będziesz czerpać z tego inspirację. Dziękuję Ci uprzejmie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.